Cześć, witajcie. Dzisiaj dwie piękne Włoszki, zapraszam. Dzisiaj Wielka Sobota, a więc w kuchni robota. To my z Bartkiem troszkę naszą kuchnię, a więc od kuchni pokażemy tutaj dwa samochody. Oczywiście odcinek luźniejszy, jak to święta. Życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt w gronie rodziny, przyjaciół i najbliższych. Nie przejedzcie się, a my startujemy z naszą recenzją. I co my tu dzisiaj mamy? Oczywiście tradycyjnie gościmy w zaprzyjaźnionej firmie Auto Dudkiewicz. Szymon, bardzo dziękuję za udostępnienie mi tych dwóch fur do recenzji. Po mojej prawej piękna Włoszka to Giulia 2.0 280, 2017 rok, import ze Stanów, na co dzień jeździ nią Szymon. Po mojej lewej jeszcze ładniejsza Giulia 2.0 280, 2024 rok, wersja europejska. To już jest po drugim liftingu, jak wiadomo, te samochody debiutowały ładnych kilka lat do tyłu, po drodze miały dwa liftingi, to jest ostatni wypust, a więc rok 24, czyli po drugim liftingu. Naczytałem się już, naoglądałem zdjęć w necie, że w roku 2026 zadebiutuje kolejna generacja i oby tak było, oby tam było Quadrifoglio i oby było 2.0 280. Mam nadzieję, że zdrowy rozsądek wygra z ekologią. Zarówno jedna, jak i druga wersja Q4, a więc z napędem na 4 koła. Ta importowana ze Stanów, podobno to wersja Luxury, tak było w Stanach, nie lubię słowa luxury, więc w Polsce to dla mnie to jest Luxury. A tu jest Q4 Veloce. Jak widzicie, pięknie przydymione lampy tylne, zdjęte emblematy, taki mały spoilerek, taka lotka na klapie bagażnika, w tamtej tego nie ma. Obydwie po mocnym detailingu. Za chwilę pokażemy felgi, czym się różnią jedna od drugiej. Tu oczywiście inne lampy z przodu, tu już są Matrixy, również są delikatnie przydymione szyby w drzwiach. Ta starsza na osiemnastkach 225 45 ZR18 Kormoran, można powiedzieć, że z ziemi polskiej do włoskiej, all season, czyli ogólnosezonówki, ładne felgi. Gwoli ścisłości, z tyłu również 225 45 ZR18. Ta nowsza na dziewiętnastkach 225 40 19 z przodu, piękne felgi, czerwone zaciski, naturalnie kojarzące się z Alfą i ze sportem. Co tu jest za ogumienie? Maxxis, made in China. Czy wszędzie muszą być Chiny, nawet na włoskich samochodach? No ale jak widać, tak to jest. Mała niespodzianka z tyłu, w tej nowszej to są felgi oryginalne 255 35 19, szersze walce i o niższym profilu. To jest ta starsza, Wielka Sobota i od razu czuję świąteczny klimat. Piękne, beżowe wnętrze, tu u góry czarne, tutaj ładny drewniany dekor, tu piękny beż, to wszystko jest eleganckie. Szklany dach w tej starszej, w tej nowszej nie ma, za chwilę zobaczycie. Eleganckie dekory, naprawdę świetnie to wnętrze jest wykonane. Ładnie wkomponowany tablet, jak to w Alfie, zegary w delikatnych tubach. No finezja, tu Włosi nie szczędzili. W tej nowszej jeszcze ładniejsze wnętrze, ciekło krystaliczne zegary, pięknie na mnie spogląda Alfa, ładnie świeci.
Wszystko skrojone jak na miarę, kubeł jeszcze wygodniejszy niż tamten fotel. Materiał bym powiedział, że jeszcze lepsze, ale kolor jest taki, że tamto beżowe wnętrze po prostu bardziej mi się podoba. Natomiast jeśli chodzi o ergonomię, komfort i ogólną wygodę, no to po drugim lifcie to prezentuje się zacnie. Serducha tych dających frajdę wozów 2.0 Turbo 280 w tej starszej, przypomnę rok 2017, import ze Stanów, i w tej z roku 24 Europejce, również 2.0 Turbo 280. Ładnych kilka Alfów już u mnie na kanale, mam na myśli Giulię czy Stelvio, bo te samochody są dla mnie fenomenalne, a nigdy nie miałem żadnego samochodu Quadrifoglio. Kto wreszcie zaprosi mnie na wykonanie recenzji z Alfą Quadrifoglio? Cały czas czekam, nie mogę się doczekać. Czekam, kiedy Quadrifoglio zagości w firmie Auto Dudkiewicz. Mam nadzieję, że jak to usłyszą, to może się zmobilizują i wreszcie takie auto zakupią. Bagażnik jest niewielki, ale ustawny, ładny głośnik. Oczywiście nie zabudowano niczym blacha, bo tam, gdzie oko nie widzi, tam nie trzeba materiału dawać. Tak to jest w większości samochodów, nawet w BMW serii 7, więc nie chcę tego krytykować. A jakże muszę to skrytykować, osobiście mnie to wkurza, ale co na to poradzę. Na szczęście zawiasy są ukryte w tapicerce, nie pogniotą walizek. Poza tym nikt w Alfie nie pokazuje bagażnika, bo i po co pokazywać bagażnik w Giulii? W Giulii liczy się to, co pod maską i to, jak czujesz się za kierownicą, a nie to, że jest bagażnik. Jest bagażnik, w tej starszej również jest bagażnik. Podobnie jak tam, jakiś tam organizer. Oparcie dzielone, głośnik tak jak tam i goła blacha tak jak tam. Natomiast zawiasy chowają się w tapicerce. Grubość lakieru na tej starszej średnio około 140-150 mikronów i to jest dobra wartość. A teraz popatrzcie na tej nowszej. Czy Włosi oszczędzają? No okazuje się, że oszczędzają. 90 do 100 mikronów przemierzyliśmy tą nowszą, a więc ta starsza w pewnych kwestiach jest lepsza od tej nowszej. Luksury ze Stanów, w tym miejscu chromy, Veloce w tym miejscu zawsze czarne. Ponieważ dzisiaj luźny odcinek wielkanocny, no to pokażemy od spodu tą starszą i tą nowszą, żeby udowodnić, że Alfy nie gniją, a na przejażdżkę pojedziemy tylko tą nowszą, no bo 2.0 281 i druga, żeby nie dublować materiału. No i zgodnie z zapowiedzią, 8-letnia Alfa na kanale, powiem tak, no zawiecha niepokorodowana. Widać, że napęd na 4 koła, most, półosie, to wszystko ładnie tutaj lśni. Osłony termiczne w ładnym stanie, wydech jak widzicie w bardzo ładnym stanie. Tu dużo plastiku, tu mastyki na fabrycznych połączeniach, próg, podproże mocno zabudowane, tam nic nie widzę. Delikatny wykwit rudej w tym miejscu i to jest praktycznie jedno jedyne miejsce, gdzie jest ruda. Po lewej stronie, na tyle na ile widzę, nic nie ma, no ale łączenie próg podproże, to wszystko jest zabudowane, więc nie widzę. Blok napędowy cały suchy, 143 tysiące przebiegu. Wszystko prezentuje się ładnie. No i jestem pod nówką, 24 rok, niewielki przebieg, wszystko lśni. Tak samo jak tam, to co wspominałem, napęd na 4 koła. Troszeczkę inaczej wygląda to podwozie, aniżeli w tamtej. Inaczej umieszczone, zabudowane osłony. Dwa liftingi po drodze ten samochód miał, więc również coś tam zmienili od spodu. No tutaj wszystko lśni, oczywiście żadnego wykwitu rdzy. Próg podproże podobnie jak tam. Wszystko Osłonięte, także myślę, że jak się nie dostanie tam żadne błoto, to nie powinno się tam nic złego dziać. Jestem krótko po starcie spod salonu Auto Dudkiewicz w Jarocinie przy ulicy Wrocławskiej 225, a moja facjata już się śmieje. Zawsze, gdy jadę Giulią bądź Stelvio, po prostu mam pełnego banana na twarzy. Te samochody są tak radosne. Włoska flaga, Dolce Vita. No fantastycznie po prostu. Wielka sobota, czego chcieć więcej. Dostałem w prezencie od Zająca zatankowany ten samochód, żeby sobie nim pojeździć, a więc jeżdżę sobie, cieszę się ze świąt, z wiosennego przesilenia i ma to miejsce w Alfa Romeo. Po prostu słodkie życie. Wybaczcie, że ten odcinek trochę inny niż zwykle, no ale odcinek świąteczny rządzi się swoimi prawami. Nie pokazywaliśmy, ile miejsca z tyłu. Nie jeden film o Giulii na moim kanale, możecie to sprawdzić. Jeśli chodzi o ilość miejsca, nic się nie zmieniło. Rzeczywiście w tej nowszej, po drugim lifcie wnętrze jest jeszcze bardziej skrojone na miarę pozytywnego kierowcy niż w tej wersji z 2017 roku. Tam było pięknie, bo beżowa tapicerka, uwielbiam te beżowe skórki. Tu wszystko w czarnej tonacji, ale jeśli chodzi o ergonomię, materiały, wykonanie, po prostu poezja. Do spalania również się nie odnoszę, dostałem auto zatankowane. W wszystkich filmach mówimy o spalaniu. Powtarzam jeszcze raz, recenzje Giulii i Stelvio są na kanale, możecie to oglądać. A tutaj zastosuję slogan Jacka z firmy Auto Dudkiewicz. Na pytanie, ile pali, zawsze odpowiada, no nigdy nie więcej od tego, ile wlejesz. Dwusetki są mega fajne, ale to właśnie 280 daje chyba najlepszą frajdę, bo jest znacznie tańsza niż 510, którą niestety z ubolewaniem powtórzę, nigdy nie jeździłem. Jest tańsza, mniej pali, a frajda, patrząc na przepisy ruchu drogowego, jest mega. Jest tak zadziorna, a jednocześnie niepozorna bez tych emblematów. Cudowna, po prostu cudowna. Wciskasz gaz, od razu się katapultuje i rozkoszujesz się pięknym dźwiękiem, pięknem wiosny, pięknem przyrody i pięknem włoskiej motoryzacji. I zazwyczaj jest to tak, że właściciele tych samochodów to są fajni ludzie, pozytywnie nastawieni do życia, nielubiani przez waginiarzy. No cóż, takie życie. Ale czasy, gdzie Alfa 6 dni stała na warsztacie, żeby w niedzielę można nią było pojechać do kościoła, już dawno minęły. W tej chwili mogę powiedzieć, że chyba wagi stoją na warsztacie nieco częściej niż Alfy. 50-120, tym razem Alfa Veloce Q4 280 Dolce Vita, jeszcze tylko małą chwilkę i moja prawa stopa na okamgnienie powędruje w podłogę. O właśnie. I już ta mega przyjemność musiała się skończyć. Niestety słyszę z głośników tego doskonałego zestawu Harman Kardon: mogę więcej, mogę więcej, a ja niestety nie mogę, bo tu mogę tylko 120. No ale żeby ta luźna recenzja choć trochę przypominała inne, no to 120 ja już milknę.
Średnio 68 dB, powiem, że jest cichutko. Jak robisz kickdown, to pięknie mruczy motor, a tak to tylko słyszę delikatnie powietrze opływające samochód. Właśnie wyprzedził mnie VAG i pani za kierownicą na pewno mega się cieszy, bo udało się jej wyprzedzić Alfę, a gdy robiłem 50-120, to gdzieś tam zniknęła za mną. Stuwa na liczniku w Giulii, u Bartka na smartfonie praktycznie stuwa, 99, 1 km na godzinę. Idealnie to wszystko zestrojone, nawet lepiej jakby przekłamywała o 2, byłoby bezpieczniej ze względu na mandaty, a przekłamuje tylko gdzieś mniej więcej o 1 km. A jak się prowadzi? No bajecznie. Znakomicie reaguje na układ kierowniczy, szalenie bezpośrednio, praktycznie zerowe wychyły. Po prostu poezja. Jedzie tak, jakby się chciało, żeby jeździły wszystkie inne samochody, w których te testy są wykonywane. Tam jest różnie, jedne bardziej gumowato, inne mniej, jedne się wychylają bardziej, inne mniej, a Alfa po prostu fantastycznie płynie. Te wirtualne zegary w pewnym stopniu można personalizować. O właśnie, różne motywy można sobie wywoływać. Kilka opcji do wyboru. No, ciekawy bajer. Nie to jest najważniejsze, ale taka możliwość oczywiście istnieje. Jak Alfa to system DNA, a jak system DNA to pozycja D, żeby radość z jazdy była jeszcze większa. Zmiana grafiki, jeszcze tylko małą chwilkę, 50-120, tym razem w trybie Dynamic. I pedał w podłogę. Ajajaj, po co Quadrifoglio? 280 w zupełności wystarczy. Świetnie, po prostu świetnie. Aż nie chcę się wysiadać, a szybciej nie mogę. Jak mówi Szymon, który zarówno jedną, jak i drugą jeździ na co dzień, obydwie świetne, ale jednak ta nowsza jest bardziej uszyta na miarę współczesnego kierowcy. Podobnie rzecz się ma, jeśli chodzi na przykład o tempomat aktywny. Tempomat aktywny w tej nowszej mówi, że działa o niebo lepiej, aniżeli w tej starszej. W mieście równie świetnie jak na trasie, absolutnie żadnego laga, dodajesz gazu i od razu wystrzeliwuje do przodu. Świetny samochód. Wykonanie, silnik, skrzynia, prowadzenie, zawieszenie 10 na 10, ogólny fun, frajda i całokształt 11 na 10. Mam tylko nadzieję, że w przyszłym roku pojawi się nowy model, w którym moc silników pokona Zielony Ład. Oby tak było. Zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie rodziny i najbliższych. Szymon, dziękuję za fury i do następnego. Cześć.